Jakie ma pan plany na ferie?
Na ferie stary dziad to może mieć na jakie te plany? No żadnych.
Wnuki nie przyjeżdżają?
Niestety. Nie mieszkają tutaj. No niestety. Przykro mi, ale no niestety.
Ojej, dzieci pojadą do babci, a my będziemy w domku, bo mąż pracuje, więc będziemy w domku. A dzieci do babci, córka na konie, bo bardzo lubi konie, więc będzie jeździć na konie, trochę do koleżanki, także myślę, że będą zadowolone.
Trochę może w góry pojedziemy na 4-5 dni do Karpacza z dziećmi.
Czy cieszy się pani na ferie?
Tak, tak.
Wyjeżdżamy na Słowację, na narty.
Cieszy się na ferie?
Tak.
Co jest najlepsze we feriach?
Bawienie się, jeżdżenie w góry na przykład.
A szkoła?
Szkoła jest niefajna.
Spędzę czas z dziećmi.
Pani?
A ja jeszcze nie wiem.
Gdzieś wyjeżdżacie może?
Trochę do Poznania, na pewno do rodziny.
Zostaję we wrześniu.
No jeszcze nie wiem tak właściwie, ale chyba w domu.
Czy planujesz jakoś je wypoczywać, czy raczej wkuwać naukę?
No nie no, wypoczywać. No nie wiem, jakiś kulik, coś, czy...
Wie państwo, no nie mam, ja jestem chora, także córka chora, także na razie żadnych planów nie mamy. <laughs> Wszyscy się w domu rozchorowali, także no na razie nie wyjeżdżam. A i tak chodzę jeszcze później do pracy, a także nie mam.
Żadnych. <laughs> Jestem osobą pracującą, więc nie mam żadnych ferii.
Wyjazd do Białki Tatrzańskiej.
Dlaczego akurat tam?
Bo dzieci jeżdżą moje na nartach, więc <laughs> na narty. Ja nie jeżdżę, ale dzieci jeżdżą, więc...
Cieszysz się z ferii?
Mhm.
A co jest najfajniejszego we feriach?
Narty.
A szkoła?
Raczej bym wolał posiedzieć w domu, troszeczkę bateryjki uzupełnić przed dalszą nauką po prostu. I z imprezy jakieś ze znajomymi, dużo osiemnastek mam właśnie w tym miesiącu, dlatego też bardzo jestem pocieszony. Właśnie zaczyna się okres osiemnastkowy i jesteśmy raczej w skowronkach, jeśli o to chodzi.
A ty jakie masz plany?
Ja będę siedział w domu chyba, nie mam żadnych planów jak na razie.